Siemanko, witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z Margonem. Słuchajcie, wczoraj nagrywałem wam odcineczek z otchłani, który gdzieś tam trwał 20-25 minut. Nie wiem, słuchajcie, czy tego odcinka nie złączę jeszcze z tamtym. Także zobaczymy, ewentualnie wstawię go jako oddzielny. Natomiast słuchajcie, wyszło, że jestem debilem, to znaczy to już było wiadomo od dawna. Natomiast nagrywałem wczoraj właśnie ten odcinek z otchłani i tu się okazało, że tak naprawdę otchłań się już zakończyła. Myślałem, że to jest do końca miesiąca, a okazało się, że do 18, dzisiaj mamy 19. I słuchajcie, chciałem zebrać więcej tych kuferków z otchłani. Wiadomo, na tej postce mam 4 kuferki, na woju mam 16, także łącznie dzisiaj zrobimy sobie opening 20 kuferków unikatowych z otchłani. Chciałem wam tego zebrać zdecydowanie więcej, no ale niestety, cóż, mój debilizm sięgnął granic i niestety udało mi się zebrać tylko tyle. I nic w sumie poza odcinkami tych unikatowych kuferków chyba nie otwierałem, więc no możecie sobie zobaczyć, jak dużo albo jak mało sobie tych walk stoczyłem, no ale niestety nie gram już tyle co kiedyś, także tak to wygląda. Dobra, na samym początku oczywiście z maga sobie otworzymy 4 kuferki. Tutaj mamy do zdobycia koronę na 42 level, czyli oślep na magiczne. Korona wygląda całkiem spoko, bo tutaj gdzieś tam siła kryta plus 12 na przykład, double leczenie, jakiś unik, intelekt, słuchajcie, cechy, wiadomo, jakąś manę tutaj jeszcze dodaję, SA, wiadomo. Także będziemy polowali głównie na tą koronę standardowo, trochę mnie zaboli, jeżeli esencja stabilizacji nam dropnie. Bardziej bym i tak chciał dropnąć klątwę na woju, natomiast jeżeli dropnie nam też oślep na maga, no to też się gdzieś tam nie obrażę. Dobra, słuchajcie. To lecimy, ja sobie jeszcze powyłączam stronki, żeby tutaj czasami nikt mi nie pisał. Także dobra, wszystko mam, słuchajcie, powyłączane i lecimy oczywiście z pierwszym kuferkiem. Leci nam unikatowe złoto, ok. No nic ciekawego, dodamy sobie to złoto, to jest niecałe 2M. Następnie leci nam, słuchajcie, teleport unikatowy, który można chyba nawet de facto ze zwykłego kuferka dropnąć, także no lipa. Skracajka, czasami się może przydać, ale średnie. No i oczywiście unikatowy naszyjnik. Kto by się spodziewał, że tak to będzie na początku wyglądać. Dobra, przechodzimy sobie oczywiście teraz na woja. Dobra, jesteśmy, moi drodzy, na wojowniku. Ogólnie tak chciałbym wam jeszcze pokazać, które miejsce zająłem i tak dalej, bo wczoraj odcineczek skończyliśmy, nie wiem, miałem chyba 72. Potem jeszcze parę walk stoczyłem i kurczę, trafiłem na takiego tropiciela, który mnie rozwalał za każdym razem, nie? To była totalnie kontra na mojego woja. Także skończyłem na 80. miejscu. Możemy sobie chyba odebrać w ogóle tą naszą, czekajcie, tą naszą nagrodę. Nie wiem, czy możemy to odebrać. Tu w sumie piszę, że będziemy mogli to odebrać dzisiaj, tą nagrodę, no ale nie wiem, chyba, nie wiem, czy to mogę odebrać, czy nie. W każdym razie lecimy oczywiście z kuferkami, a nagrodą za otchłań zajmę się oczywiście później. Dobra, lecimy z pierwszym. Czekajcie, jeszcze wam pokażę w ogóle tą koronę, którą mega bym chciał, no przydałaby się w końcu naprawdę. Mam takiego niefarta do, słuchajcie, legend z eventu, do jakichś kolosów czy jakichś innych, to może chociaż otchłań mi coś odda. Także lecimy z pierwszą. Unikatowe złoto, zaczynamy tak samo jak na magu. Spoko. Znowu unikatowe złoto, trochę się wzbogacę chociaż.
Następnie, dobra, mamy pierwsze hero, które totalnie mnie nie satysfakcjonuje, bo to jest tepek, no, który mi jest niepotrzebny na nizinę wieśniaków. Może się przydać ewentualnie przy eventach, bo tam się chyba często respiły jakieś herosy eventowe. No ale dobra. Next, skracajka kolejna. Totalne gówno mi pewnie dropnie, a widziałem już ludzi, którzy mieli totalnie zwykły czy unikatowy ekwipunek i kurczę tą koronę, nie? No boli trochę. Znowu naszyjnik, cienizna, 9 tych jeszcze. No to taka stypa na openingu naprawdę, ja myślę, że tu się będzie coś działo, że nie wiem, w drugiej skrzyni dropniemy naprawdę koronę. A tutaj, cóż, jest jak jest. Co mogę powiedzieć więcej? Tutaj w ogóle znowu mi jakiś teleport dropnął, który też dropnąłem ze zwykłych kufrów, więc beka. Kolejne złoto, już trzecie na tej postce, czwarte chyba w ogóle w openingu. Zbrojka unikatowa. Nie no, fantastycznie po prostu, fantastycznie. Ostatnie 5 kuferków, słuchajcie. Nie wiem, po co mi to tak naprawdę. No może sobie odejmę wyczerp, jak nie wiem, jak będę bił, nie wiem, E2, chociaż ja na E2 tutaj nawet nie stoję, nie wiem, kolosa jak będę bił. Ale no i tak będę musiał tego expa sobie zniwelować. Kolejna zbroja i zostało no top 3 tak naprawdę, nie? Ostatnie 3 skrzynki. Let's go, lecimy. Kolejny tepek nam okradła, ja pierdzielę. No może w ostatnich dwóch, come on. Znowu coś takiego. Nie, no to jest niesamowite, nie? To jest niesamowite. I słuchajcie, ostatnia skrzynia. Ja coś czuję, że to w tej skrzyni będzie się kryła legenda, czy najlepsza rzecz dzisiejszego odcinka. Także słuchajcie, czarujemy, czarujemy, czarujemy i lecimy z ostatnią skrzynią. No, trochę lepiej zaczarowałem heroiczne złoto, ale no nie satysfakcjonuje mnie to, słuchajcie. Liczyłem zdecydowanie na koronę, niestety dzisiaj królem nie będziemy. Także dodamy sobie jeszcze te 9M. Dobra, witam was raz jeszcze. Jak widzicie, zająłem 80. miejsce, także możemy sobie odebrać nagrodę z otchłani. Dzisiaj już jest 20. Może dzisiaj wam to w końcu zmontuję. Odbierz nagrodę teraz oczywiście. Mam nadzieję, że dostaniemy trochę więcej niż ten jeden kryształ, jak to było pokazane. Tak, 10 kryształów dostaliśmy, także spoko. Także chciałem wam jeszcze tutaj zrobić dodatkowy opening dwóch skrzynek. Chyba kupimy sobie po prostu na wojownika. No bo na co innego mamy kupować, więc kupimy sobie dwie skrzynie na wojownika. Tak sobie chciałem zobaczyć, czy tu mamy to samo. Skrzynka pełna skrzynek dla wojownika. Patrzcie to, czyli tu może być więcej skrzynek w ogóle. Bo ja chciałem zobaczyć, co to zawiera i nie mogę. Także zróbmy sobie... O kurcze, patrzcie, tu jest 5 skrzynek. Ej, to za to propsik akurat, Garmo. <laughs> Za to propsik, zobaczymy. I tutaj mamy Czekajcie, ile? Dobra, czyli tutaj mamy tą samą skrzynkę dosłownie co wtedy, nie? No to dobra, słuchajcie, chyba trzeba będzie zmienić tytuł odcinka i po prostu sobie zrobimy opening 30 skrzynek łącznie, bo wtedy otwieraliśmy 20 wczoraj, dzisiaj otwieramy 10. No to cóż, kolejna szansa na legendę. Fajnie by było coś zdobyć jeszcze. No ale wiadomo, jak to słuchajcie, wyglądało ostatnio, jak to wyglądało wczoraj, także dzisiaj, no cóż, początek niezbyt obiecujący. No hero, <laughs> znowu hero teleport. Unikatowa zbroja, no może w ostatnich pięciu coś się tutaj jeszcze trafi. Złoto, także złota już mamy dość właściwie. Znowu unikatowa zbroja, nawet niczego heroicznego nie dostaliśmy do ekwipunku, co jest smutne troszkę, no ale cóż. Dobra, eliksir znowu odejmowania wyczerpania, ostatnia, przedostatnia skrzynka. No i ostatnia, słuchajcie, ostatnia skrzynka, zdobiona skrzynka z otchłani. Come on, proszę, żeby chociaż w tej skrzyni coś normalnego wypadło. Come on. No tak, tak. Teleportacja do łanów zbóż. Także cóż, nie wiem, czego oczekiwałem tak naprawdę. No szkoda, no bo legenda fajna, tak? Legenda fajna, no ale niestety się nie udało. Może w kolejnej otchłani zrobimy sobie trochę więcej odcinków i tak dalej. No dzisiaj się wziąłem dosłownie w ostatni dzień. To dobrze, że w ogóle, że ja się zebrałem w ostatni dzień, żeby to nagrać. Cokolwiek wam. Także docencie, docencie. No i co, słuchajcie, to by było na tyle. Trzymajcie się do następnego odcineczka i siemano!